Trudno się dziwić, że jest o nim teraz głośno. Zajmuje pierwsze miejsce w rankingu strzelców. A jak zagra dziś? Witamy! W taki dzień jak ten, aż chce się grać w piłkę. Więc miejmy nadzieję, że czeka nas mecz równie piękny jak ta pogoda. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Już za chwilę rozegra się tu walka o punkty we francuskiej Ligue 1. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
Bardzo się cieszę, że możemy komentować to spotkanie. Liczę na ogromne zaangażowanie ze strony zawodników.
I już mamy bramkę! Otwiera wynik spotkania. Teraz będzie już chyba tylko ciekawiej.
Ależ pięknie zespół ruszył w tej akcji do pressingu. Zanim formacja obronna się zorientowała, było już po wszystkim.
No to mamy 1-0. To był świetny przykład, jak odebrać piłkę wślizgiem. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Druga bramka tego zawodnika w dzisiejszym spotkaniu. Wyrasta nam na bohatera meczu. Teraz zadowolony dzieli się radością z kibicami.
Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. Bramkarz mógł tu najwyżej liczyć na uśmiech losu. Klasyczna sytuacja 2 na 1, no i gol.
I proszę Państwa, jest bramka w spotkaniu Nantes.
Tak jest, mamy pierwszą bramkę dla FC Nantes. Obecny wynik brzmi 1-0. Za nami 6 minut tego meczu.
Dziękujemy za informację. Tu nie było żadnego niebezpieczeństwa. Łatwa wrzutka.
Musi teraz coś zrobić. Najspokojniej w świecie zatrzymuje tę piłkę. Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce. Odbiór jak z podręcznika, brawo. Bardzo dobry, techniczny strzał, ale jeszcze lepsza była obrona.
Bramkarz wiedział, czym to pachnie i nie dał się ośmieszyć rywalowi.
Warto się czasem postarać, przycisnąć przeciwnika i w nagrodę zdobyć piłkę. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Je signale qu'une voiture près du centre médical. J'attends plus de détails, mais si son propriétaire se reconnaît, merci d'aller la déplacer au plus vite. Merci.
Przerwał atak rywali. Na skrzydle ma sporo przestrzeni. Postawił na siłę przy tym strzale.
I to się nie opłaciło. Z takiej odległości powinien uderzać technicznie.
Przeciwnik nie odpuszcza. Odbiór, mucha nie siada, rywal bez szans. To podanie teraz było naprawdę niedobre. Odbiera piłkę blisko bramki przeciwnika, robi się naprawdę groźnie. I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita robota.
Teraz naprawdę świetna piłka. Aj, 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 sytuację sam na sam trzeba wykorzystywać.
Ale należy strzelać przy takich okazjach z głową, a tutaj uderzenie było zdecydowanie na siłę.
Wysoki pressing, byle nie stracić piłki. Uderza na bramkę. Dobrze obroniony strzał. Wrzuca piłkę przed bramkę. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie. Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak.
Dobra ta interwencja. I kolejna strata piłki. Jest podanie w ofensywie. Co dalej? Dobry odbiór. Przeciwnik trochę nonszalancko, ale brawa za starania. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. No i po ataku zagrożenie minęło. Wolna flanka, jest tam sporo swobody do przeprowadzenia akcji. Uwaga, uderza z dystansu! Ale świetna to była próba. Piłka przelatuje tuż nad poprzeczką.
Liczby mówią wszystko. Urządzili sobie dzisiaj niezłą kanonadę. No i mamy efekty. Nie sądzę, żeby rywale zdołali nawiązać z nimi walkę. Są w znakomitej formie.
Sędzia puszcza grę mimo faulu. Twardo, ale skutecznie. Odebranie piłki. Coraz bliżej pole karne. Obrona musi mieć się na baczność. Dobra teraz próba technicznego strzału. Ta piłka miała swobodnie wpaść do bramki, ale nic z tego.
Zachowanie odpowiedniej czujności przynosi efekty.
Świetnie teraz w obronie. Wyczekali rywala. Znów są przy piłce. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Nie do wiary. Nie mają litości. Powiększają teraz przewagę do 4 goli.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing. Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie. No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane. Wysoko założony pressing, opłacił się. Odzyskują teraz piłkę. Golkiper broni, bramka z tej odległości mogłaby go ośmieszyć. Błąd, stracona piłka. Niewiele brakowało, ale wystarczyło, żeby spokojnie odprowadzić piłkę wzrokiem.
Tak, to bramkarskie abecadło. Zawsze trzeba dokładnie wiedzieć, gdzie jest bramka. Brawa za opanowanie.
Tylko minuta dodatkowego czasu. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Sędzia gwiżdże i mamy koniec pierwszej połowy. Rozległ się gwizdek. Ruszamy. Przed nami druga połowa tego spotkania.
Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce. Sędzia wskazuje na narożną chorągiewkę. Poprzeczka! Bramkarz musi mieć trochę szczęścia. Gol! Ależ bramka! Że też on się nie bał takiej akrobacji. To niesamowite!
Spójrzmy jeszcze raz na to cudo z przewrotki. Warto chyba przyjrzeć się z każdej kamery, bo to jest bramka, która śmiało może kandydować do trafienia roku. Proszę, ile znaczy pewność siebie i fantazja, chociaż na pewno równie ważne było wyszkolenie.
Et but pour le FC Lorient.
Powiększają przewagę.
Le numéro 17, Houboulang Mendes.
5-0. Już wkrótce na naszej antenie będzie też można zobaczyć ciekawie zapowiadające się spotkanie Ligue 1. Drużyna Clermont Foot zmierzy się z Lens.
To może być starcie.
Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu. Mierzony ten rzut wolny, ale bramkarz dobrze to obronił. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Szybko się skończyła ta kontra, tracą piłkę. Zbyt mocna była to piłka. Padnie łupem bramkarza. Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Co tu się dzieje? Ten piłkarz jest niemożliwy. Trafia już trzeci raz.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka. Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu. Wysoki pressing często skutkuje takimi odbiorami i bramkami. Znakomita rola.
Mocniejszy teraz pressing. Naprawdę udana interwencja.
Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. A my zapraszamy na kolejne spotkanie. Wiele się po nim spodziewamy. Nie jesteśmy w tych oczekiwaniach odosobnieni.
Napięcie na boisku i na trybunach będzie zapewne wręcz namacalne, więc nie są... Ależ akcja, popatrzmy.
Ładnie, technicznie, ale czy wpadnie? Nie ma bramki! Przegrany pojedynek.
Wymarzona okazja, żeby zmienić wynik. Zabrakło precyzji.
Dobra presja teraz. Mają piłkę. Strzał do zapomnienia. Zupełnie mu nie wyszło.
Nawet jak się strzela z daleka, to sama moc nie wystarczy.
Le numéro 18, Fabien Lemoine. Pour le remplacer, le numéro 11, Quentin Boisgard.
Rywale coraz bliżej, utrudniają rozegranie. Dali mu miejsce. Gol! A jednak nie ma gola! Jakimś cudem bramkarz przerzucił piłkę nad poprzeczką. Niewiarygodne. Z rożnego w okolice jedenastki. Ależ teraz okazja, ależ było blisko. Piłka przechodzi jednak obok słupka.
No, ładnie się złożył do tego strzału.
No nie, tak nie można podawać. Może jeszcze pociągnąć skrzydłem, korzystając z błędu. Zrobił to! Trzeci raz umieszcza piłkę w siatce. Co za występ!
Faktycznie, kiedy jest w takim gazie, jest wprost nie do zatrzymania. Popatrzmy raz jeszcze, ponownie umieszcza piłkę w siatce. Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tego spodziewałem. Jest dziś w niesamowitej formie. Brawo.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte. Ładne minięcie, może być groźnie. Centruje w pole karne, ma do kogo. Nic nie będzie z dośrodkowania. Pewnie wyjaśniają sytuację. Przesadził teraz siłą tego strzału. Piłka przechodzi ponad bramką.
Chyba za bardzo się podpalił. Wystarczyłoby lżej, ale celniej.
Opłaciło się przycisnąć. Co teraz? I rywal zostaje w tyle. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Uspokaja teraz sytuację, mocno ściska piłkę w rękawicach. Przy pierwszym strzale było znacznie trudniej.
Rzeczywiście, była to interwencja wysokiej klasy po bardzo niebezpiecznym strzale.
Jest za linią obrony, uwaga! Dobre, przytomne zachowanie przy tej obronie. Tak to należy robić.
Bramkarskie rzemiosło najwyższych lotów. Każdy napastnik miałby w tej sytuacji problem z oddaniem dobrego strzału.
Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce. 10 minut do końca tego meczu. Ależ teraz piękne zagranie na dobieg. Próba podcinki. I tak jest! Mamy gola! Ależ podcinka! No, na takie bramki patrzy się z przyjemnością. To wymaga naprawdę doskonałej techniki.
Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać. A wykończenie? Palce lizać. Wielu zawodników straciłoby głowę i trafiłoby w bramkarza, a on pięknie przerzucił piłkę na.
Bardzo jednostronne to spotkanie. Nie spodziewałem się tego. Można się co najwyżej zastanawiać, ile im jeszcze goli strzelą. Głęboka ta centra z narożnika. I co, mili państwo? To znowu jest bramka. Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja.
Raz jeszcze spójrzmy, jak rozegrali ten stały fragment z rogu boiska. A i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
But pour Lorient. Le numéro 11, Quentin Boisgard.
Uwaga, może być groźnie. Niezły strzał, ale bramkarz zachowuje koncentrację. Ależ zażarcie walczył o tę piłkę, co za szansa! Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Sędzia liniowy sygnalizuje, że mamy out. Strata i muszą teraz uważać. Ależ uderzenie! Aż szkoda, że minimalnie niecelne.
Zamysł dobry. Więcej takich prób, a któraś w końcu wejdzie.
Sędzia zadecydował o doliczeniu 3 minut gry. Zabiera rywalowi piłkę. Czy będzie okazja? Ale teraz zamieszanie, słupek. Czy ktoś dobije? Jest gol! Proszę państwa, czekaliśmy na to. Doczekaliśmy się. Piękne trafienie. Kibice naprawdę mają powody do radości.
Et but pour le FC Lorient.
To gotowy materiał szkoleniowy, jak zakładać wysoki pressing.
Le numéro 23.
Szybkie podejście pod przeciwną bramkę, panika w szykach obronnych i gol.
I to już koniec. Drużyna gości.